Witam wszystkich serdecznie, kochani. Mam chęć podzielić się ciekawą lekcją ostatnich dni. Przełom dokonał się w zasadzie po medytacji. Medytacja metalowej kuli. Jak wielu z Was to usłyszało właśnie w tej chwili, to pewnie zareagowaliście, co? O czym on gada? A jednak jest taka medytacja, po której się rewelacyjnie czułem. Połączyłem ją jeszcze z inną, trochę dłuższą, ale niezwykle otwierającą pewną perspektywę widzenia rzeczywistości. I przyszła do mnie inspiracja po tych dwóch krótkich medytacjach, które łącznie może godzinę trwały. W każdym razie inspiracja polega na tym, że z-, doszło do mnie takie zrozumienie, poczucie, że ja przecież nie jestem ciałem, które posiadam. Ja nie jestem rzeczywistością, którą obserwuję. Chociaż jestem i nie jestem tym. Dlaczego? Ano dlatego, że rzeczywistość, którą obserwujemy, każdy z nas, jest jedynie lustrzanym odbite, odbiciem naszego wnętrza. Polega to na tym, że wszystkie nasze emocje, wszystkie nasze myśli reprezentowane są na zewnątrz nas, poprzez każdy z aspektów naszej rzeczywistości. Każde doświadczenie, czy to sympatyczne, czy niesympatyczne, za każdym razem manifestuje się po to, żebyśmy mieli lekcję, naukę. I zrozumiałem ostatnio, że każda sprawa, która mnie dotyka, czy to w pracy, czy w domu, czy na jakimkolwiek innym polu, jest mi dana dlatego, że pozwalam, aby jakaś myśl manifestowała się w mojej rzeczywistości. Czy to jest moja myśl, czy przychodząca z zewnątrz, którą akceptuję jako swoją. I w tym momencie, gdy zadaję sobie pytanie, jednocześnie pozwalając po zadaniu pytania na wyciszenie umysłu, przychod-, przychodzi do mnie odpowiedź. A pytanie zadaję takie: jakiej myśli pozwalam się manifestować w mojej rzeczywistości, która daje mi to doświadczenie? I oczywiście trzeba nazwać doświadczenie, na którym się skupiamy, które chcemy zmienić.
Następnie wybaczam, odpuszczam sobie to, co usłyszę. Czyli cała ta myśl, która stworzyła tą niesympatyczność. I następnie pozwalam sobie zadać kolejne pytanie. Jaka myśl jest prawdą we mnie, która tworzy, i tutaj trzeba sobie samemu stworzyć myśl, która od, w zasadzie określa sytuację odwrotną, całkowicie pozytywną. I pewnie jeszcze nie jeden raz popełni się pewne błędy, niedociągnięcia co do wyboru, jaki się zastosuje. A, ale jednak kiedy pozwalamy sobie na to, by inspiracja płynęła z wyższego umysłu, czyli katolicy to nazywają Duchem Świętym, a tak naprawdę to jest głos Boga w nas, który przemawia poprzez nasze myśli. Kiedy pozwalamy sobie na wyciszenie, to On pozwala sobie na to, by integrować się z umysłem, który posiadamy, z naszymi przekonaniami, naszymi wierzeniami, naszym intelektem, naszą osobowością. I transformuje i uwzniaśla naszą osobę. Zatem, kiedy zadaję sobie pytanie, jaka myśl jest prawdą we mnie, która tworzy rzeczywistość odwrotną do tej, którą chcę zmienić, którą obserwuję, również otrzymuję odpowiedź już całkowicie na innym poziomie. I w tym momencie kończę tą myśl, która przyszła jako nowa z głębi mojej istoty, z rdzenia tego, kim naprawdę jestem. I każdy z nas jest. I za nią jestem wdzięczny. Pozwalam sobie powiedzieć na koniec: i niech się stanie, i stało się. I kochani, jeżeli potrzebujecie zmian w swoim życiu, bo wasze życie, wasz przejaw, cały, cała wasza rzeczywistość bardzo wam doskwiera, uwiera, przez co często włącza wam się marudzenie, narzekanie, ubliżanie ludziom, no, wytykanie błędów, jakie to ludzie popełniają po to tylko, żeby zdominować rzeczywistość swoją siłą. To kochani, wiedzcie, że owszem, możecie to robić zawsze. Tylko czy warto przyjmować pozycję ofiary rzeczywistości, w której przebywacie jako wytwór swojej kreacji?
jako konsekwencja własnych wyborów. Zatem nagrywam ten film nie po to, żeby wszystkim wytknąć, jakimi są głąbami, imbecylami, durniami, bo tak możecie to interpretować. Czuć się zaatakowani, że wasze poglądy są, no, w tym momencie zagrożone. Nic, prze-, nic podobnego. Trzeba porzucić całe swoje jestestwo dotychczasowe, wyrzec się jego, aby je zmienić, aby je odnowić w duchu prawdy o tym, że wszystko istnieje w miłości dla nas i z miłości, że wszystko istnieje, we, by wyrażać wdzięczność za to, że istniejemy. I tak jest, bo nasze myśli tworzą naszą rzeczywistość. Kiedy pozwalamy, by jakieś myśli nieautoryzowane manifestowały się w naszej przestrzeni, to stajemy się ich ofiarą. I tak można przez całe życie narzekać, marudzić i utyskiwać. A ja buduję w sobie wdzięczność, radość i miłość do wszystkiego, co istnieje. Zarówno do ludzi, jak i do świata w ogóle ożywionego, jak i tego pozornie nieożywionego. Bo wiem, że ten pozornie nieożywiony świat reaguje również na nasze myśli, słowa, czyny, ale przede wszystkim to nasze emocje konstruują naszą interakcję z rzeczywistością. Połączone z naszymi myślami są tą siłą napędową kreacji. To doświadczenie ostatnich dni bardzo mocno mnie w tym utwierdziło i pokazało mi, jak łatwo i prosto jest zwyczajnie edytować swoją rzeczywistość. Jak czyszcząc swoje myśli odczytywane poprzez wydarzenia, można z pełną stanowczością, spokojem i wdzięcznością za te wydarzenia zmienić ich podstawę po to, żeby ponownie nie miały miejsca tego typu wydarzenia.
Jeszcze jedna wartościowa uwaga. Każdy ją odbierze tak, jak potrzebuje w danej chwili. Jest tak, że rzeczywistość daje nam lekcje. Zatem jak tę lekcję zakończyć? Jeżeli nie przychodzi myśl, która może być odpowiedzią na pytanie, jaka myśl stoi za danym wydarzeniem, to można zapytać, jak to wydarzenie ma, ma mnie rozwinąć? Jak pomaga w moim rozwoju? Każdy z Was, kochani, którzy to oglądacie, niech pozwala sobie na to, by jego serce przemówiło. A jest to najdalsza droga do przebycia między sercem a umysłem. Największy trud, jaki człowiek podejmuje w każdym swoim życiu, w którym schodzi na ziemię. Dotąd, aż pojmie, że jest nieskończoną miłością Ojca i przejawem tej miłości w każdym calu. I tego Wam, kochani, życzę, byście potrafili odnaleźć w sobie siłę, ale przede wszystkim moc, bo nie na sile jest świat zbudowany, ale z mocy, którą posiadamy. Zatem życzę Wam, byście znaleźli w sobie moc do tworzenia i urzeczywistniania takiej wersji rzeczywistości, jaką preferujecie. Pozdrawiam serdecznie.